Soprano wypożyczył furę. <laughs> Zobaczmy furę. Fura jest niezła, turlafele, tak. Tylko jest mały problem, bo brakuje trochę miejsca. Tutaj mamy Żelika. Żelik ma torbę pod nogami.
Lemoniada.
Zaraz nakręcimy jeszcze, jak będzie wyglądało to auto, jak się załadują. Już nieźle siedzi. 5 osób plus cały samochód bagażu i walizki w środku.
A ty się tu zmieścisz w ogóle?
Ja wiem, czy zmieszczę.
Jeszcze do tego jest Rambo z przodu, który zajmuje sporo miejsca. Nie, no to jest hit, naprawdę. O, zaraz zobaczmy, jak wygląda miejsce z przodu.
Kurwa, to mówiłem ci, że moja była, moja się
<laughs> Miejsce z przodu.
Miejsce z przodu jest occupied.
elegancko
I tu ma się zmieścić Rambo. To jest hit.
Jaj, chuj tam. No dobra, domkniesz drzwi.
Nie. Super!
Jest
Tak, Rambo plus walizka <laughs> między nogami. O, tak wygląda. Czołem!